Zaparafowane przez panią Wiesławę Nowoczyńską, skarbnika miasta.
Wywalczył, to jest grubo ponad 400 milionów złotych na budowę linii tramwajowej plus tramwaje. Typowo. Jestem wprawdzie przedstawicielem firmy prywatnej produkującej tramwaje, autobusy i tramwaje, ale jednocześnie pełnię funkcję wiceprezydenta Międzynarodowej Unii Transportu Publicznego w Brukseli, WITP, organizacji, która zrzesza 3,5 tysiąca członków ze wszystkich kontynentów z 92 krajów. I tak się zdarza, że w tej organizacji odpowiadam za cały pion rozwoju systemów szynowych, tramwajowych i kolei podmiejskich na całym świecie. Często bywałem wysyłany na otwarcie różnych linii do różnych miast na świecie, do Jerozolimy, do Turcji, również tutaj do Bułgarii. A tak się zdarza, że do tego grona tych miast, które budują nowe systemy tramwajowe, które w opinii wielu ekspertów z dziedziny rozwoju miast, z dziedziny, że tak powiem, rozwoju systemów komunikacyjnych uważane są jako wyznaczniki funkcji metropolitalnej miasta. I cieszę się właśnie, że jest to taka chwila, że do tego grona ponad 180 systemów szynowych na całym świecie dołącza Olsztyn.